Tu Karmel. Nagrywam dla domowe wynalazki kropka jimdo kropka com. Dzisiaj pokażę Wam pierwszy odcinek z serii Papierowe Samoloty. Zapraszam na samolot pod tytułem Glider. Oto rozpoczynamy pierwszym krokiem budowanie naszego samolotu. Najpierw powinniśmy zgiąć w połowie na bok kartkę. Teraz rozciągamy i zginamy w trójkąt. Oto wyszedł nam taki piękny trójkącik. Teraz zaginamy z powrotem w środek. Pierwszą stronę i drugą stronę. Kolejny krok to zgięcie czubka do śr-, do środka samolotu. Ten krok pozwala na to, aby w końcowej wersji samolotu czubek był płaski. Teraz zginamy samolot na pół. Teraz robimy skrzydła. Oto wyszedł nam w końcowym kroku taki piękny samolocik, który lata tak fajnie. Super, przeleciał przed kamerą i dziękuję za oglądanie i zapraszam. Pa!
Jeśli chcesz więcej, daj lajka, komentuj, subskrybuj i odwiedzaj naszą stronę. Pa!